Sezon wędkarski rozpoczyna się w Poznaniu. W to hasło uwierzył każdy, kto odwiedził targi Rybomania 2015. Mimo że to był początek lutego, chyba cała brać wędkarska z wielką radością zjechała do stolicy Wielkopolski, by wziąć udział w wielkim święcie pasjonatów łowienia ryb. Ponad 160 firm na 20 tysiącach metrów kwadratowych w halach wystawienniczych Międzynarodowych Targów Poznańskich. Tu można było znaleźć wszystko, od maleńkiego haczyka po w pełni wyposażoną łódź do morskich połowów.
Dzięki współpracy między innymi ze środowiskiem karpiarzy udało się stworzyć jedną z największych imprez w Europie. 200 wystawców prezentujących sprzęt blisko 300 marek, producentów, dystrybutorów sprzętu dla wędkarstwa. Potwierdziła rzeczywiście, że ludzi z pasją w Polsce jest wielu i wielu przyjechało na targi. Po dwóch dniach statystyki mówiły o ponad 20 tysiącach zwiedzających. Myślę, że całość będzie ponad 30 tysięcy zwiedzających, co będzie niewątpliwym sukcesem.
Podczas otwarcia tegorocznych targów prezes Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego Dionizy Ziemiecki zażartował, że o wynik w totolotka warto pytać Roberta Kamińskiego, bo to on jako dyrektor targów Rybomania przewidział sukces tego przedsięwzięcia.
Impreza rośnie na tyle, na ile pozwala jej rynek. Polski rynek wędkarski jest bardzo duży, bardzo dynamicznie się rozwija. To zapotrzebowanie i na produkty, i na nowości jest przeogromne. To właśnie będziemy widzieć dzisiaj, czyli pierwszego dnia targów. Spodziewamy się, że odwiedzi je przez 2 dni 35 tysięcy osób, które będą chciały te nowości obejrzeć, będą miały okazję je dotknąć. To jest bardzo ważne. Targi są potrzebne. Na targach się inspirujemy, na targach zdobywamy wiedzę, która jest niezbędna, żeby ten sezon wędkarski był po prostu udany.
W roku 2015 do Rybomanii dołączono dwie potężne imprezy towarzyszące: targi myślistwa i strzelectwa Knieje oraz targi sprzętu pływającego i sportów wodnych Boatex. W ten sposób nie tylko skupiono w jednym miejscu trzy grupy producentów i hobbystów, ale także sprawiono ogromną radość tym, którzy, jak się okazało, łączą kilka pasji.
Targi trzech pasji. Wbrew pozorom wędkarstwo może być tanie, może być drogie, tak samo z myślistwem, jak i z łódkami. Te branże się przenikają, wzajemnie inspirują. Wiele osób, które przyjechało na targi myśliwskie, zobaczyły, że rzeczywiście wędkarstwo jest bardzo, bardzo fajne. Ci, z wędkarzy, którzy poszukiwali łódek, znaleźli doskonałą ofertę do tego, żeby zapoznać się z tendencjami na rynku. Te wzajemne przenikanie, nowe inspiracje spowodowało to, że targi można oznaczyć do udanych i pokazuje, że targi trzech pasji mają sens i rację bytu.
Blisko 30 tysięcy zwiedzających w ciągu 2 dni. To z pewnością frekwencyjny rekord. Zanim jednak wędkarze mogli pooglądać i kupić sprzęt, zanęty i akcesoria niezbędne do wędkowania, w piątek zorganizowano również tzw. Dzień dla biznesu.
Targi Rybomania są to targi skierowane i do biznesu, i do tego klienta ostatecznego, czyli do wędkarzy. Jeśli chodzi o biznes, to jest piątek. Tutaj podpisywane są kontrakty, sklepy, dystrybutorzy mogą zobaczyć, obejrzeć, spotkać się, porozmawiać z dostawcami, z importerami. Także ten aspekt biznesowy jest tutaj niezmiernie ważny. Jeśli chodzi o wędkarzy, no to dla nich oczywiście oferta sklepów. Wędkarze będą mogli zobaczyć nowości na stoiskach importerów. Tam tego sprzętu nie kupią, ale w przestrzeni targowej, która w tym roku przekroczyła 20 tysięcy metrów kwadratowych. To jest naprawdę gigantyczna hala. Ja myślę, że jak ktoś przyjdzie o 10, to do godziny 18 nie zdąży wszystkiego obejść i wszystkiego dotknąć i wszystko zobaczyć. A kupić te produkty pewnie będzie mógł. Warto negocjować, warto szukać. Targi Rybomania są dla wszystkich.
Rybomania jest dla wszystkich. Nie tylko dla tych, którzy chcą coś kupić lub sprzedać, ale również dla tych, którzy na problemy wędkowania patrzą w sposób naukowy, rozważają dylematy ekologiczne, czy burzą mity dotyczące np. karmienia ryb lub przygotowania zanęty. W piątkowe popołudnie odbyła się m.in. debata pod tytułem Czy wprowadzać górne wymiary ochronne dla ryb na wodach Polskiego Związku Wędkarskiego? Argumenty za i przeciw, zorganizowana przez Polski Związek Wędkarski oraz Wiadomości Wędkarskie. Uczestniczyli w niej biolodzy, ichtiolodzy oraz wędkarze. Z kolei w sobotę i niedzielę można było uczestniczyć m.in. w ciekawych wykładach biologa Piotra Kondratowicza pod tytułem Co widzą i czują karpie. Niezwykła atmosfera targów to nie tylko efekt dobrej organizacji i wielości atrakcji, ale także obecności kilkudziesięciu mistrzów wędkarskich, również zagranicznych, którzy zdobią okładki najbardziej prestiżowych pism branżowych. W Poznaniu można było spotkać się z karpiowymi mistrzami świata, Andrzejem Walczakiem i Krzysztofem Harmuszko, których sukcesem cieszą się nie tylko Polacy.
They worked very hard for it.
Oni ciężko zapracowali na ten sukces.
I'm only pleased that we were able to supply them with solid tackle that made it work.
Cieszę się, że moja firma mogła ich wyposażyć częściowo w solidny sprzęt, choć tak naprawdę w całości to ich zasługa.
They did a lot of hard work. They deserved it.
Byłem tym bardziej szczęśliwy, że nie tylko wygrali główny turniej, ale również klasyfikację drużynową.
I was even more happy because not only did they win the main event, but Carp R Us won the whole team event as well.
Nikt wcześniej tego nie dokonał. To niezwykłe.
So no one's ever done that.
Oni są bardzo profesjonalni, więc zasłużyli na każdą nagrodę.
And it's incredible. They're lovely people to work with. They're very professional. And they deserve every success that they get from this.
Targi Rybomania były zatem jeszcze jedną okazją, aby z bliska zobaczyć puchar i podkreślić wyjątkowość sukcesu Andrzeja Walczaka, Krzysztofa Harmuszko i Gabriela Starca na World Carp Classic 2014. Prezes Dionizy Ziemiecki w imieniu Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego wręczył członkom zwycięskiej drużyny listy gratulacyjne z życzeniami dalszych sukcesów sportowych.
Kolejnym ważnym wydarzeniem podczas targów w Poznaniu była gala rozdania Cyprinusów. To coroczne nagrody wręczane przez Polską Federację Wędkarstwa Karpiowego laureatom internetowego głosowania. W kategorii karpiowego łowiska wygrały Gosławice, Klubu Karpiowego, Sazan ze Środy Wielkopolskiej, a w kategorii mediów karpiowych Świat Karpia. W sumie kategorii było 7, a nagrodę specjalną zarządu wręczono zwycięzcom World Carp Classic 2014. Na scenie głównej targów odbył się również finał akcji PZW Rybomania Dzieciom i Młodzieży. To coroczne przedsięwzięcie, organizowane przez Polski Związek Wędkarski, Targi Rybomania i Wiadomości Wędkarskie, ma na celu wsparcie najbardziej potrzebujących szkółek wędkarskich poprzez zaopatrzenie ich w sprzęt i materiały służące do nauki wędkowania i realizowania swojego hobby.
Szkółki, które powstają przy kołach, przy okręgach, tak naprawdę nie mają źródeł finansowania innych niż dary od sponsorów, od pieniądze ze źródeł unijnych, bo i takie się tam znajdują, z samorządów lokalnych. W związku z tym każda cegiełka do tego muru jest bardzo ważna.
W tym roku obdarowano 16 szkółek z całej Polski, rekomendowanych przez poszczególne okręgi PZW i delegowanych przez Radę do Spraw Młodzieży lub działających w ramach Akademii Batmana. W gronie laureatów znalazła się m.in. Świdwińska Szkółka Ekologiczno-Wędkarska.
W szkółce mamy różne tarcze rzutowe, ćwiczymy na nich ekologię, ćwiczymy pytania do testów, rzuty oczywiście. No, tak bywa. Co tydzień mamy spotkanie jakieś, zawsze coś jest.
W dzisiejszym czasie po prostu komputery, telefony i tak dalej, te wszystkie urządzenia odciągają dzieci od takich rzeczy. To trzeba po prostu mieć zapał przede wszystkim i chęć. I to właśnie w nich jest. Dlatego nasza szkółka ma tylko 21 uczestników, a nie 50, bo dużo osób było takich, że przyszło na jedno, dwa spotkania, ale ich to po prostu nudzi. Ich nudzi, nudzą wiadomości, oni wolą posiedzieć przed internetem.
Konieczność wspierania edukacji wędkarskiej rozumieją nie tylko wychowawcy i instruktorzy, ale także sponsorzy, którzy coraz chętniej i liczniej wspierają akcję Rybomania Dzieciom i Młodzieży. W roku 2015 swój akces wyraziło ponad 20 firm. Wśród darów znalazły się tak potrzebne każdej szkółce wędziska i kołowrotki, a także zanęty i drobne akcesoria.
Wsparcie przez firmę Daiwa Cormoran wszelkich inicjatyw związanych z dziećmi, jak szkółki wędkarskie chociażby, jest bardzo istotnym aspektem, myślę, w dziedzinie wędkarstwa w Polsce. Inwestycja na przyszłość, inwestycja w to, żeby wędkarstwo jutra było na dużo wyższym poziomie, było bardziej świadome.
Dzięki temu dzieci poznają pewne aspekty bardzo ważne dla wędkarstwa i my staramy się również w tym wszystkim uczestniczyć.
Sam mam dwoje dzieci i wiem, że interesowanie młodzieży wędkarstwem w tym przypadku tak naprawdę odciąga ich trochę od komputera, od może nawet od złych rzeczy. Jeżeli ich, że tak powiem, przyciągniemy do czegoś, co będzie interesujące, co pokażemy, że sprawia przyjemność, myślę, że właśnie to jest ta pomoc, to, że jesteśmy w stanie pomagać w rozwijaniu zainteresowania tym wędkarstwem, łowieniem ryb.
Przede wszystkim zależy nam na młodych osobach, które jest to nasza przyszłość. Wspieraliśmy, wspieramy i jak najbardziej będziemy wspierali takie inicjatywy, więc zapraszamy.
Wspieramy różnego typu zawody dla dzieci, dni dziecka, szkółki wędkarskie. A dlaczego? No bo to jest przyszłość naszego wędkarstwa. No to kogo wspierać, jak nie ich? Dlatego staramy się, jak oczywiście w miarę naszych możliwości, zawsze jakoś tam to pomagać tym dzieciakom i sponsorować jakieś tam nagrody, czy po prostu sprzęt do łowienia do szkółek.
I zależy nam głównie na młodym pokoleniu również. Chcemy zaistnieć w świadomości młodych ludzi, dlatego zdecydowaliśmy się poprzez akcję Rybomania Dzieciom przekazać trochę sprzętu dla osób, które rozpoczynają swoją przygodę z wędkarstwem.
Podczas targów wędkarskich Rybomania w sąsiednim pawilonie odbyły się międzynarodowe zawody rzutowe, zaliczane do halowego rzutowego Pucharu Europy. Ich organizatorem był Okręg Polskiego Związku Wędkarskiego w Poznaniu oraz klub Casting Sport Poznań. Uroczystego otwarcia zawodów dokonał m.in. prezes Poznańskiego Zarządu Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego Jerzy Musiał.
Witam Was wszystkich serdecznie po raz kolejny w Poznaniu. Życzę wszystkim miłego pobytu, a zawodnikom rekordowych wyników.
Honorowy patronat nad halowym rzutowym Pucharem Europy przyjęli wojewoda Wielkopolski oraz prezydent miasta Poznania.
Jest to impreza organizowana już po raz czwarty, po raz drugi w ramach Europejskiego Pucharu. W tym roku do Poznania przyjechało 66 zawodników z trzech państw: Czech, Niemiec i Polski. Serdecznie ich wszystkich witamy i życzymy sportowych sukcesów.
O randze zawodów świadczy nie tylko uczestnictwo najlepszych zawodników, ale także osobisty udział jednej z najważniejszych osób w Międzynarodowej Federacji Castingu, sekretarza generalnego Józefa Doleżala.
I am very satisfied. I'm very satisfied here because the relation of the International Casting Federation for the Poland casting and for the Poland Fishing Federation is very near, because Poland at this moment is one of the very good countries in the casting sport in all kinds of activities.
Jestem ogromnie zadowolony, że mogę tutaj być. Relacje pomiędzy Międzynarodową i Polską Federacją Castingu są bardzo bliskie. A to dlatego, że Polska w tej chwili jest jednym z najlepszych krajów w dziedzinie castingu. I to we wszystkich odmianach i wymiarach. Organizują świetne mistrzostwa, a jednocześnie wystawiają znakomitych zawodników.
It means they organize a very good competition And they have also very good casters.
Do rywalizacji w ramach halowego rzutowego Pucharu Europy zgłosiły się silne reprezentacje z Czech, Słowacji i Niemiec. Oczywiście na zawodach nie zabrakło ekip z najsilniejszych polskich klubów oraz zawodników z kadry narodowej.
Staramy się, żeby praktycznie rzecz biorąc dyscyplina, która może nie jest tak sensu stricto wędkarska, ale jest to dyscyplina, która ma duże znaczenie dla wędkarstwa. Ja to cały czas podkreślam. To jest nauka umiejętności podawania zanęt. Przynęty, przepraszam. Jest to kwestia dokładności, a więc to, co przede wszystkim w spinningu jest potrzebne. I ci, którzy tu startują, później są fantastycznymi spinningistami.
Zawody w pięcioboju rzutowym zostały rozegrane w 4 kategoriach. Wśród juniorek najlepsza była reprezentantka klubu Podlasie, która sportem rzutowym fascynuje się od kilku lat.
To jest takie wciągające z każdym rzutem, z każdym trafieniem jest coraz ciekawiej, coraz fajniej.
Na najwyższym podium wśród juniorów stanął Tomasz Szpacil. Zawodnik z Czech trenuje od 4 lat i niemal od samego początku reprezentuje swój kraj. Ma sporo innych zajęć, ale nie wyobraża sobie życia bez castingu.
I find lots of my friends, my good friends, and oh, there's lots of experience and good things.
Tu znalazłem mnóstwo przyjaciół, dobrych przyjaciół. Zdobyłem bardzo dużo doświadczenia i dobrych rzeczy. Również z Czech przyjechała zdobywczyni pierwszego miejsca w kategorii kobiet. Zuzana Placha na co dzień jest studentką nauk społecznych, uwielbiającą różne dyscypliny sportowe, ale w skupieniu walczącą, drugi rok w kategorii seniorów, o najwyższe trofea w sporcie rzutowym.
Tak trénujeme jednou týdně o víkendech a přes léto třikrát týdně.
Zimą trenujemy co najmniej raz w tygodniu, a latem 3 razy. Dzisiaj czułam się w sensie psychicznym znakomicie, stąd dobry wynik.
Jinak moc ne. Psychicky se to dá.
Równie konsekwentny w swej drodze na podium był Jewgenij Demin, reprezentant Niemiec. Tegoroczny zdobywca pierwszego miejsca w kategorii mężczyzn trenuje od 15 lat. Ostatni okres nie należał dla niego do najłatwiejszych, bo Jewgenij studiuje daleko od swojej drużyny, w Hamburgu. Jak widać, dla chcącego nic trudnego.
I think the mental power is the most important, more than the physical,
Myślę, że w tym sporcie moc umysłu jest ważniejsza od siły fizycznej, ponieważ w chwili startu twój umysł musi być czysty, nie zajęty jakimikolwiek innymi sprawami.
because you have to be clean in your head, yeah, and not think about other things like what you will do at home or something like that.
Trzeba być maksymalnie skoncentrowanym. W klasyfikacji drużynowej triumfowali Czesi, dlatego pytanie, ile lat trzeba poświęcić na pracę z młodym zawodnikiem, zadaliśmy doświadczonemu trenerowi czeskiemu, Mirosławowi Pierzynie.
Jest to bardzo indywidualne, záleží na talentě a na přístupu k tréninku, ale také 4 roky může být už bardzo dobrý závodník, kiedy tam
To bardzo indywidualna sprawa, w dużej mierze zależna od talentu i w równym stopniu od treningu. Myślę, że przez 4 lata można przygotować bardzo dobrego zawodnika, jeśli, podkreślam, ma trochę talentu.
Se trochu talentu k tomu přidat.
Oczywiście nie zabrakło na podium miejsca dla Polaków. Wśród mężczyzn miejsce drugie zajął Włodzimierz Targosz, a trzecie Paweł Stopa. Dla reprezentanta okręgu zamojskiego miniony sezon był całkiem udany, choć na Mistrzostwach Świata zabrakło mu szczęścia. Pociesza się, że w podstawowym wieloboju był najlepszy wśród polskich reprezentantów. Ma duży apetyt na sukcesy w roku 2015.
Zaczynamy treningi tak naprawdę. Sezon nam się rozpoczyna na dobre tymi pierwszymi halowymi zawodami. Marzenia. Myślę, że nie tylko moim, ale wielu innych rzutowców byłoby takie, żeby nasza dyscyplina, no, jeśli nie wróciła, to pojawiła się na stałe w repertuarze dyscyplin World Games, które w 2017 roku będą rozgrywane we Wrocławiu. Byłoby super, gdyby udało się tak to dopiąć, żebyśmy tam mogli wystartować, pokazać się szerszej publiczności. No i start, powiedzmy, przed swoim rodzimym jakby gronem odbiorców, wędkarzy pewnie w większości, byłoby super. Zobaczymy, super było, gdyby udało się to ziścić.
Mistrzostwa w Poznaniu dają szansę obserwowania, nawet z bliska, najlepszych zawodników w sporcie rzutowym, ale też budzą radość, gdy spogląda się, jak wiele młodych osób z pasją oddaje się uprawianiu tej dyscypliny. Dyscypliny, która wymaga cierpliwości, spokoju, skupienia, a jednocześnie sprawności i siły fizycznej.
Ta dyscyplina jest inna niż wszystkie, tak się jest ciekawa i jest dużo tak adrenaliny tak w niej, bo jest konkurencje są na przykład tak jak odległościowe, no to trzeba się wykazać siłą, a też trzeba się wykazać no, celnością do rzutów, no to jest taka różnica, jest fajny sport bardzo.
Já jsem vlastně začal chodit do rybářského kroužku jako malý a potom si mě vybrali, že bych mohl jezdit na nějaké závody a nejdřív jsem začínal přes nějakou plavanou a až jsem vlastně se dostal potom přes Zlatou udici k tomu RTčku a teď se věnuji vlastně spíše tomu RTčku.
Zacząłem odwiedzać najpierw szkółkę wędkarską, jeszcze jako mały chłopiec. Tam wytypowano mnie na uczestnika zawodów. Poprzez zawody lokalne, potem krajowe, dotarłem aż tutaj, na Puchar Europy. Trzeba przyznać, że w rodzinie castingowej jest znacznie mniej kobiet. Są jednak równie waleczne i skuteczne w sięganiu po mistrzowskie trofea. Tak jak Magda Żakowska czy Natalia Polowczyk, tegoroczne zdobywczynie drugich pozycji w swoich kategoriach wiekowych.
To taki bardziej męski sport niż kobiecy, ale jednak nie dajemy za wygraną.
Jest nas coraz więcej, aczkolwiek nadal mniej niż mężczyzn, ale myślę, że to wynika z życia kobiet, bo wiadomo, dzieci, dom, ktoś musi zostać w domu, a mężczyźni wiadomo, na ryby.
Casting może uprawiać każdy, niezależnie nie tylko od płci, ale także od wieku. Uzmysławiamy sobie to najdobitniej, spoglądając na ogromnie zróżnicowaną wiekowo drużynę z Niemiec, która co roku przyjeżdża do Poznania.
The team is good, yeah, because we have 3 or 4 young
Mamy dobrą drużynę, 3-4 młodych zawodników. Oczywiście ja mam 70 lat, więc nie jestem tak silny jak młodzi mężczyźni.
fighter. I'm 70 years old.
Ale jestem szczęśliwy, że jestem po raz kolejny w Poznaniu i startuję.
I'm not so strong like a young man. But I'm happy be here and start here.
So we can say that this sport makes you young.
Ten sport czyni pana młodym.
That's right.
Zgadza się.
You can make the sport
Możesz uprawiać ten sport nawet jako truposz.
like you are dead.
A poważnie mówiąc, do późnego wieku, jeśli oczywiście trenujesz.
With 80 years old, if you're in training, you can make the sport.
Kto choć odrobinę zna sport rzutowy, wie, że wśród zawodników łatwo jest odnaleźć całe rodziny, które nie tylko każdą wolną chwilę spędzają na wspólnym treningu, ale także wspierają się podczas zawodów. Znakomity przykład stanowią Kuzowie. Ojciec, syn i córka zdają się tworzyć silną drużynę. Ale Magda wspomina, że miewała chwilę załamania.
Zdarzało się, że myślałam, że może jednak to nie jest sport dla mnie, że dużo trzeba w sumie pracować na jakieś efekty, że może grałam długo też w siatkówkę, inne sporty, ale okazało się, że da się to pogodzić i wyszłam jakby na tą stronę zostania przy castingu.
Dla rodziny Kuzów generalnie rok 2014 był rekordowy. Głowie rodziny Jackowi po 4 latach przerwy udało się zdobyć czwarte w karierze Mistrzostwo Świata oraz Mistrzostwo Polski. Natomiast syn Maciej, ostatni raz jako junior, zdobył wicemistrzostwo świata drużynowo, indywidualnie oraz Mistrzostwo Polski. W Poznaniu, już jako senior, usytuował się na pozycji szóstej.
W juniorach było najłatwiej i tam można było zdobywać wyniki, osiągnięcia. Teraz będzie tylko coraz trudniej, ale mam zamiar cały czas walczyć i mierzyć się z tatą na zawodach, bo teraz w tej samej kategorii jesteśmy.
Rodzina utytułowana, mająca na swoim koncie sporo osiągnięć, ale wciąż marząca nie tylko o doskonaleniu swoich umiejętności, ale także o podniesieniu rangi castingu w Polsce.
4 razy w życiu startowałem w World Games, czyli Światowych Igrzyskach Sportów Nieolimpijskich. W 2017 roku we Wrocławiu odbędzie się kolejna edycja. Ostatnie dwie edycje wypadliśmy z programu jako wędkarstwo rzutowe, mimo tego, że nasz sport jest jednym z założycieli w ogóle tego ruchu. Ale trwają rozmowy. Najbliższą środę mają w Warszawie się z ministrem odbyć naszego związku, pana prezesa Ziemieckiego. I są szanse, że jako dyscyplina pokazowa wrócimy do programu World Games. To będzie wielka impreza. Ja myślę, że to będzie jedna z dwóch, trzech największych po Euro 2012 w Polsce pod względem ilości uczestników, ilości, no może kibiców nie, ale również sportów, zaangażowania finansowego. No to jest taki przedsionek do olimpiady. W Polsce jeszcze mało znane, ale tam jest wiele bardzo atrakcyjnych dyscyplin sportu. Znalezienie się w tej rodzinie przez wędkarstwo w ogóle to jest niezwykła promocja dla naszego związku. To jest wypłynięcie na szerokie sportowe wody, bo my nie jesteśmy w rodzinie w ogóle sportów postrzegani jako sport, tylko na nas się patrzy z przymrużeniem oka, a tam łowią sobie jakieś ryby. No, o nas podobnie się wyrażają. Jeżeli tam się znajdziemy, to to się może zmienić. A to jest trwała wartość, którą możemy z tej imprezy zyskać. Moje marzenie, żeby, no może nie ja, ale oni, żeby tam wystartowali.
Równie sympatyczną castingową familię tworzą Sapigurscy. Tata Piotr, reprezentujący barwy Casting Sport Poznań, tym razem zajął pozycję 7. Jego syn Karol uplasował się na miejscu 15, ale za to młodsi synowie Patryk i Michał w kategoriach juniorów na miejscach 4. i 6. Bliźniaki mają po 14 lat i zapewniają, że sportowa rywalizacja nie niszczy ich braterskich relacji.
My sobie pomagamy. To nie jest tak, że jeden musi wygrać, drugi przegrać. Nie. To jest raczej zabawa dla nas i jeden drugiemu pomaga. To jest no świetne, no tak. Możemy się razem coś, pasję łączyć, tak.
Ja rozumiem, kiedy się trenuje, ale kiedy przychodzą zawody, przychodzi adrenalina, myślę, że można zacząć naprawdę konkurować i to ostro.
Znaczy no, oczywiście jest konkurencja, tak, ale to jest zdrowa rywalizacja, nie przeszkadzamy sobie, no pomagamy sobie, żeby osiągnąć jak najwyższe rezultaty.
Do rywalizacji wewnątrz rodziny szybciej przyznaje się starszy brat. Karol miał dość ciężki rok, nie dostał się do kadry, bowiem zdawał maturę, a jednocześnie opuścił szeregi juniorów i mierzył się już ze swymi starszymi kolegami oraz z ojcem.
W rodzinie, znaczy w tej chwili głównie to już rywalizujemy we czwórkę razem na równym poziomie, powiedzmy w konkurencjach docelowych, no bo chłopcy zaczęli wcześniej rzucać, mając 10, chyba 10 lat i oni już no, to mają dopracowane, no niesamowicie, no ja przegrywam z nimi w celach, <laughs> nie powiem, ale to tak napędza nas, mnie czasami demotywuje, jak przegram z takim młodym <laughs> chłopcem, no 14 lat już mają, ale no przegrać z nimi to nie jest fajna <laughs> sprawa, tak? Choć motywuje, napędza do dalszych treningów na pewno. A z tatą każda wygrana cieszy. <laughs>
Na początku sezonu zawodnicy są dość powściągliwi w ocenie swoich możliwości, może nawet fałszywie skromni, bo sędzia główny Pucharu Europy nie krył zadowolenia z poziomu mistrzostw.
Z roku na rok jest coraz wyższy poziom, przyjeżdża coraz więcej zawodników z zagranicy. W tym roku mieliśmy dwie ekipy dość mocne, i czeską, i niemiecką. Zresztą po wynikach było widać, nasi zawodnicy nie ustępowali pola, też starali się walczyć, ale tak jak już mówię, z roku na rok ten poziom zawodów jest coraz wyższy i coraz więcej zawodników przyjeżdża.
Warto podkreślić, że w przypadku sportu rzutowego mamy do czynienia z wyjątkowym połączeniem sportowej rywalizacji z towarzyskim spotkaniem. W hali przez cały czas panuje wyjątkowo serdeczna atmosfera. Tylko nerwowe spoglądanie na tabelę wyników przypomina o toczącej się bitwie o medale.
To wszyscy dobrze się znają, ponieważ imprezy, które są organizowane, między innymi w Poznaniu, tutaj w Szamotułach, Mistrzostwa Świata, bardzo zbliżają te osoby do siebie i to jest właściwie jedno ścisłe grono. W tym momencie możemy powiedzieć, że faktycznie jest to wielka rodzina castingu, dlatego że są przeważnie te same osoby, ci mistrzowie trzymają się swojej czołówki, ale wiadomo, że co jakiś czas wchodzą tam nowe osoby, są bardzo życzliwie witane w tym gronie zwycięzców, ale wszyscy podchodzą do siebie bardzo życzliwie i to jest bardzo zdrowe współzawodnictwo.
Mamy w kraju kilka olimpiad organizowanych dla młodych zawodników sportu rzutowego, więc rodzina castingu w sumie jest dość duża. Polski Związek Wędkarski mimo wszystko na co dzień pracuje nad popularyzacją tej dyscypliny w Polsce, zwłaszcza wśród dzieci i młodzieży. W Poznaniu można obejrzeć efekty tej pracy.
To jest jakby uhonorowanie tej pracy, która trwa w terenie. Chodzi o to, żeby ta młodzież również była przygotowana do takich występów nie tylko krajowych, ale również i międzynarodowych.
A to już dekoracja zwycięzców i podsumowanie halowego rzutowego Pucharu Europy, towarzyszącego targom wędkarskim Rybomania 2015. Spotkanie w Poznaniu to również okazja do podsumowania minionego roku oraz snucia planów na rozpoczynający się sezon 2015. Wielu zawodnikom, doceniając całoroczny wysiłek oraz osiągnięcia, nadano wyższe klasy sportowe i wręczono listy gratulacyjne od ministra sportu. Również niektórzy sędziowie zawodów odebrali legitymację sędziów klasy krajowej. Do zobaczenia za rok, w imieniu gospodarzy powiedział Dionizy Mikołajczak, reprezentujący dział sportu Zarządu Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Poznaniu.